Wchodzę w bramę bez imienia, pod stopą zmienia się grunt. Nie ma zegarów, ni granic, tylko puls i wewnętrzny nurt. Ściany z pamięci oddychają, jakby znały mój kształt. Każdy krok to przypomnienie, że już tu kiedyś stałem sam. W katalogach dawnych zdarzeń widzę twarze bez dat. Emocje żywe jako ogień, choć przykryte przez czas. Nie pytam już, kto to ukrył i po co zasłonił wzrok, bo cisza odpowiada szeptem, to nie błąd, to próg.
Tu serce nie jest tylko mięśniem, to tafla, co pamięta ruch. Gdy dotkniesz jej bez intencji, pęka obraz, znika lęk i chłód. Tu nie ma winy ani celu, jest przestrzeń, co zna twój ton. Czwarta brama otwiera percepcję, nie przez siłę, lecz przez dom.
Widzę, jak w wodzie drży odbicie, choć dłoń jest nieruchoma jak skała. Jedna myśl zmienia całą strukturę, jakby świat reagował, zanim powstała. To nie uczucie, to rozpoznanie, że patrzący i obraz to jedno. A gdy serce przestaje się bronić, rzeczywistość staje się miękka, nie twarda.
Nie szukaj dalej niż czujesz, bo klucz nie zna pośpiechu.
Gdy przestajesz kontrolować, przepuszczasz światło bez słów.
Tu serce nie jest tylko mięśniem, to przejście między ja i my. Gdy pęka tafla dawnych znaczeń, rodzi się widzenie bez mgły. Czwarta brama nie pyta, kim jesteś, ona przypomina, że wiesz. W ciszy, która nie ocenia, rozszerza się prawdziwy sens.